No jabłka są nadal w niełaskach, truskawka rządzi, już pewnie niedługo, chociaż tam w ostatnich dniach hurtownicy wspominali, że jakieś ożywienie nastąpiło. Ceny w miarę wyrównane na wszystkie odmiany prócz trzech, złoty 60 za kilogram, oczywiście za takie uczciwie przygotowane jabłko, a wyróżniają się około 3 zł tylko Reneta i Empire. Ale tutaj oni liczą na to, że jeszcze 5 dni, tydzień i jabłko wróci do normy, tak? Że będzie tego się sprzedawało, ile konsumenci potrzebują, bo to jest w miarę stabilny popyt. Truskawka jest bardzo nieregularne są dostawy, jeżeli jest jej sporo, kosztuje 3 zł, za chwilę może kosztować 5-6, ale to normalne zjawisko. Czyli raczej już 5 zł raczej nie będzie przekraczała. Nadchodzące upały mogą spowodować wysyp, ale też i nietrwałość, więc też i producenci będą, i handlowcy będą bardzo elastyczni, żeby jak najszybciej sprzedać z jak najmniejszą marżą. Także najbliższa przyszłość. Jeśli chodzi o czereśnie, no mamy dwie odmiany, znaczy można tak powiedzieć, główne odmiany, czyli drobny Rivan w cenie około 5-6 zł i grubszy Burlat. Cena oscyluje wokół od 8 do 11 w zależności od kalibru. Czy była przerywana, czy nie, czy tak jak była rwana z marszu.
Handel jabłkami jest słabiutki, proszę panią, bardzo, na dzień dzisiejszy. Powiedział, że to jest nędza. Odbiorców jest mało, sprzedających jest dużo, przywożą teraz z chłodni. Przetrzymali, myśleli, że będzie cena. Dokładają rolnicy na dzień dzisiejszy do tego towaru. Taka jest kolej rzeczy, taka jest prawidłowość.
Z zieleniaka więcej wraca jak na zieleniak.
Jaka dzisiaj jest cena?
A nie wiem, jak złotówkę?
15 zł, złotówka na tego.
Złotówkę. Złotówkę, no. Brak zapotrzebowania, brak zapotrzebowania. Nie ma zejścia, ludzie nie jedzą. Ludzie truskawkę jedzą.
Od złotówki do
Może czereśnie jedzą, nie wiem.
No już od 2 tygodni na Broniszach handluję truskawką. Handel przebiega pozytywnie. Jest wymiana, wiadomo, kupców, sprzedających. Myślę, że pozytywny rok, mimo wszystko, że pogoda nie dopisała, no ale dajemy radę. No, mam około 3 hektarów truskawek, odmiany Rumba, Azja, Roxana, Granderosa. Myślę, że cena w tym roku to jest no słaba, nie ma rarytasów, że tak powiem.
Małe ilości schodzą. No, częściowo już są zamówienia do cukierni, ale to wiadomo i cena, nie ma reklamy, nie ma organizacji, żeby jakoś to poprowadziła. I po prostu trzeba to rozreklamować. Musi być reklama. Jagody kamczackiej mam 4 hektary, 16 tysięcy krzaków. <laughs> Największy problem mam ze sprzedażą, a z ptakami się dogadałem.